Mieszkańcy Bukowna już od dawna czekali na ten weekend, a to dlatego, że właśnie w ten weekend odbyły się Dni Bukowna 2014. Stało się już tradycją, że każde kolejne święto tego miasta jest w każdym wymiarze lepsze od poprzedniego. Zobaczmy, co działo się w tym roku.
Dni Bukowna uważamy za otwarte.
Fanfary i gołębie!
I'm bad. Nie, nie. To jest thriller. Thriller, czy thriller leci w tle, natomiast co tu się dzieje w Bukownie? Dni Bukowna, sobota, niedziela, 14-15 czerwca 2014 roku. Kto tu jeszcze nie przyszedł, nie przyjechał, to niech żałuje. Dlatego, że wczoraj zaczęło się oczywiście od dzieci, od orkiestry dętej ZGH Bolesław, a potem duet Karo, kabaret Nowaki, na przykład Edyta Krzemień z Bukowna i Damian Aleksander fantastycznie zaśpiewali, ale nawet fantastyczne, jak mówi młodzież, wypasione sztuczne ognie nie przesłoniły blasku zespołowi Enej, który po prostu dał taką energię, taki power, taką radość z grania z tym fajnym takim etnicznym ukraińskim backgroundem. Było fantastycznie. Było fantastycznie, naprawdę mogę to potwierdzić. Żyję już 100 lat na świecie, widziałem wiele koncertów, ale to, co Enej wczoraj dał, było naprawdę świetne.
Dzisiaj dla was w Bukownie Enej! Wszystkie gardła głośno! Dobry dzień, to twoje radio, hello, hello. Dobry dzień, to twoje radio, hello, hello.
Oczywiście Enej to nie jedyna gwiazda tegorocznych Dni Bukowna. Organizatorzy przygotowali dla mieszkańców bardzo wiele atrakcji, a wśród nich występy lokalnych artystów, poczynając od tych najmłodszych, czyli bukowiańskich przedszkolaków, poprzez dzieci w wieku szkolnym, a na zespole Bukowiacy kończąc.
My mama said to stay away from guys like you.
She said they were nasty, made me do things I don't wanna do. Stay away from.
Czy tutaj mieszka panna Agnieszka, ta najmilejsza, najśliczniejsza, jaką znam?
Ponadto na Dniach Bukowna można było zobaczyć pokazy rycerskie oraz sportowe. Oczywiście tradycyjnie na Dniach Bukowna gościło Wesołe Miasteczko, które okazało się być dostarczycielem niezwykłych przeżyć nie tylko dla tych najmłodszych.
Bawiono się w ogóle do trzeciej czy do czwartej w nocy przy zespole tanecznym Ding Dong z Białegostoku. Takie fajne densowe klimaty z dawnych 90. lat. Kochani, dzisiaj z kolei kabaret Ciach i zespół Pectus. Zapraszam Was gorąco, bo robi się coraz cieplej, nie będzie deszczu, będzie natomiast dużo świetnej zabawy, świetna atmosfera na stadionie Mosiru w Bukownie. Kto żyw do Bukowna? Zapraszam. Darek Niebudek, aktor, ale dzisiaj prowadzący, moderator tej imprezy.
Tylko niech pani więcej po pijaku rowerem nie jeździ powinnie.
Po jakim pijaku, jak ja ledwo usta umoczyłam?
Alkomat wykazał 2,5 promila.
To ja prawie trzeźwa byłam. Noż mogłam dosiorbać, no.
Zapytaliśmy mieszkańców, czy podobają im się tegoroczne Dni Bukowna i na jakich występach bawili się najlepiej.
No, na Eneju, no.
I jak zrobili show?
No zrobili, no można powiedzieć, z tych lat, co tu przebywam, to chyba najlepiej było.
Znakomicie, tylko trochę zimno.
Nie byłam na całych do końca, ale Edyta super elegancko. Dzieci przedszkolne też.
W harmonii splata się i głos i myśl. Oto kto upiór tej opery ma we władzy sny.
Na trybunach stadionu Mosiru odnaleźliśmy także zastępcę burmistrza miasta, pana Józefa Palucha. Dni Bukowna już na stałe wpisały się w kalendarz mieszkańców jako impreza, na której naprawdę warto być. Czy ciężko jest zorganizować takie wydarzenie?
Powiem nieskromnie, że jak zawsze w Bukownie organizacyjnie jesteśmy przygotowani na 200%.
Pytamy także przewodniczącego Rady Miejskiej, kiedy spodziewa się największego oblężenia miejskiego stadionu w Bukownie.
No wczoraj obejrzeli na pewno Enej i kabaret Nowaki. Dzisiaj gwiazdą jest jednak Pectus i myślę, że większość przyjdzie na ten zespół, ale kabaret Ciach myślę, że też da dobre show.
Okazało się, że przewodniczący Rady Miejskiej w Bukownie miał całkowitą rację. Gwiazdy drugiej części Dni Bukowna pokazały się ze swojej najlepszej strony i zgromadziły przed sobą pełne trybuny widzów.
Nie było żadnego wiatru.
Wiało, panie! W Bukownie wiało!
Nie.
Doniczki fruwały, panie! Całe Bukowno było zawiane, tak wiało, panie! Wiało! Mówię panu, jak wiało!
Z pani chyba wiało. Panie Jedek. Nie było żadnego wiatru.
Było, panie, było!
Moi drodzy, przywitajcie gorąco moich rodzonych braci, którzy dzisiaj dla was zagrają na gitarze basowej Mateusz Szczepanik! Na perkusji jego brat bliźniak Marek Szczepanik! Na gitarze najmłodszy z braci Maciej Szczepanik! Tomasz Szczepanik, dobry wieczór Państwu! I tylko zakochanej sobie życie daje znak, zwykle dzielą na połowę. W codzienności smak, w sercu oceany wspomnień zatapiają świat, tylko zakochani w sobie. Znowu pierwszy raz. Znowu pierwszy
Dni Bukowna to także szczytne cele. Podczas imprezy charytatywną zbiórkę prowadziła Fundacja Zdążyć z Pomocą.
Zbieramy na trójkę dzieci chorych z Bukowna. Szymona Gładysa, Julkę Poczęsną i Mateusza Knapczyka.
Znowu pierwszy raz.
Dziękujemy za tak wspaniałe święto Bukowna i już z niecierpliwością czekamy na następne.
Dzięki serdeczne.